Witam wszystkich bardzo serdecznie w piątym odcinku drugiego dodatku do gry F E A R. Słuchajcie, w poprzednim gameplayu wybuchła nam bomba nieznanego pochodzenia. Podejrzewam, że to atomówka i zwiał nam ten zdrajca, który kiedyś był w oddziałach F E A R. Wiecie co, nie ma tutaj co dłużej gadać, tylko może czytajmy grę. Mamy tu jakąś e, zapis, który nazywa się Pogrzeb. No powiem wam szczerze, że bardzo ciekawa nazwa. Dobra. Znajdź i aresztuj Gavina Morrisona. No niestety Gavin Morrison nam zwiał. Wykorzystał moment zagapienia się naszego kolegi, który jest akurat przed nami, kiedy ten patrzył na wybuch bomby. No ja nic nie mogłem zrobić, bo to nie była moja brocha i spierdzielił. Idziemy więc razem z kolegą.
You know, I think we're in the old underground metro area. It was destroyed by a big earthquake, and the new city was built on top. Took my kids on the tour last summer. I've never been to this section.
Poczekajcie, ja sobie sprawdzę tylko stan mojego uzbrojenia. Chcę wiedzieć, na czym stoję. Tu mam pięćdziesiąt. Dobra, będę używał tej szturmówki. Poruczniku, poczekajcie na mnie. Mam fajną, fajny tutaj obraz, sto czterdzieści cztery F P S-y. Piękna grafika.
How long has it been since the explosion? I wonder when this shit happened.
Poczekaj, ziomuś, ja może sobie tutaj zmienię broń. Mam bardzo mało tutaj amunicji do M P siedem. Znaczy nie wiem, czy to jest M P siedem, po prostu tak to nazwałem. Oho. Już się coś dzieje. Kurde, mój kolega zniknął znowuż. Został tylko popiół. No i co teraz? Cholera. No zniknął po prostu tak. No zniknął po prostu, rozpłynął się w powietrzu i nie wiem, gdzie on teraz jest. Chyba tędy. Nie. Gdzie jest mój kolega? <laughs> Kolega. <laughs> Co ja powiedziałem? Zamiast kolega to powiedziałem kolega. Dobra. Zdarzają mi się wpadki głosowe, o czym doskonale wiecie. O cholera!
No i idźcie tutaj w lewo albo w prawo, cholera wie w którą stronę. No i tutaj na pewno nie pójdę. Muszę iść tędy. O, pewnie zawału dostanę, jak otworzę te drzwi. A może nie, zobaczymy. Dobra. Minki tutaj mam. Przytulimy. Chyba tędy trzeba iść. O kurde. Co jest?
Where the fuck have you been? Come on, let's go.
Ja pierdzielę, ale mnie wystraszyłeś.
And near as I can figure, that explosion triggered a massive outflow of... You know, I don't know what the fuck is going on. You take point.
Zająć pozycję. Co, idą koledzy? Chyba tak. Poczekajcie. Jakby byli nasi koledzy, to ja po prostu użyję. Oho. Dobra, idę. O, o, Alma. Cał...
We're way beyond the briefing now. Definitely through the looking glass.
Całkiem naga. Przebiegła. Tam jest steryd. Wzmacniacz zdrowia, super. Chodźmy tutaj, poruczniku. Chociaż ty jesteś sierżantem, jesteś wyższym stopniem ode mnie, nie po... To ja powinienem cię z...
What's that? Did you hear that? Over there! On your six!
Kurde, wal do niego, ziomek.
I could use a hand here.
Pierdzielaj. Już? Ale zrobiłem zadymę.
Let's get the fuck out of here.
Weźmy się stąd. No poczekaj na mnie, chcę iść z tobą, a ty spierdzielasz bez... Beze mnie. Co to było? Akurat się odwróciłem, cholera jasna. Poczekajcie chwileczkę, bo to było dobra akcja. Poczekaj na mnie, koleś. Poczekaj, poczekaj, chciałem... Zrobiłem cofkę, bo nie wiedziałem... O kurde! Ale mnie cofnęło, Alma za nim idzie. Zaraz będzie po nim. Szkoda. Zginie, najprawdopodobniej.
Fuck!
Powoli, poruczniku. O kurka wodna. Spadłem.
No i nic nie widzę, bo się tu kurzy cholernie, poczekajcie.
Hey, up here.
Aha, dobra, może wyjdę stąd.
Hold on, I'll be right down.
Uważaj z tyłu! No nie!
You want a piece of me? Come on, motherfucker!
No nie.
Get your ass up here.
Przeżył. No nie wierzę. Dobry jesteś, poruczniku.
That was almost as bad as fucking Amarillo. Come on, Morrison's getting away.
Ale jest ranny.
Uh, some, somebody's got my leg. Something's got my leg! Fuck, help me!
Chodź, pomogę ci. Ja pierniczę. No nie. O kurde, teraz mnie wciągają. No, który jeszcze? Chcę wpierdziel dostać. No nie będzie to ciekawe, bo... Chodź tu. Zaraz się rozwalę. No i nasz kolega zginął, a raczej porucznik. Szkoda, nieciekawie jest teraz. No i trochę mam mało amunicji, zobaczcie. Może tutaj trzeba iść. Uzupełnimy co nieco. Została tylko ręka z porucznika. Zapisywanie punktu kontrolnego. Wiecie co, tak się nic nie odzywałem, bo troszeczkę drastyczne te sceny były. Gra ewidentnie nie jest dla dzieci. Dobra. Użyłem tu spowalniacza. Nie miałem innego wyjścia. Nie będę się cackał. Jak się kolejny pojawi, to to samo zrobię. Cisza i spokój, póki co. Oho. Zobaczymy, co tu się stanie, jak wejdę. Mhm. Widzieliście? Tutaj to samo pewnie będzie.
Ewidentnie ten ziomek chce mnie zjeść. Teraz pytanie, którędy iść? No spróbuję... No w sumie nie ma innej drogi. Poczekajcie, zanim... Kurczę, chyba wyłączyłem na chwilę nagrywanie. Nie wiem, co się stało. Może nacisnąłem coś źle. Nieświadomie. Ale kontynuuję przygodę. Dobra, jest jeszcze jakiś? Tak, tutaj, kurde! Dobra, mam. Myślałem, że coś jeszcze idzie za mną. Słyszę coś. Pierdzielaj, dziadu. Wyjdź. Mam. Kurde, strzelbę bym chętnie przytulił. No i koniec. Dobra, mam. Kolejny śpi. Idziemy dalej. Wiecie co? Bardzo mnie to cieszy. Serio. Mam akimbo, więc nie jest tak źle. I tu mam trochę amunicji, więc jest okej. Tu bardzo mało. Akimbo będziemy używać. Teraz cały czas, chyba że w ostateczności. Nie, będę używał teraz cały czas tego akimbo, przyda się. Dobre i to naprawdę, bo nie mam kompletnie amunicji. A akimbo jest bardzo silne. Idę do góry. Zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Cały czas do góry. Może wyjdę z tego budynku. Idę za śladami krwi. No i co? No i lipa trochę. Ale jest strzelba. Super. Ale mnie wystraszył nasz kolega. Chyba trzeba iść na dół. No teraz opętany jest, albo cholera wie, co się z nim dzieje. Tędy? No to chyba tędy, dobra, chodźcie.
Bateria mi siadła. O, amunicja. Dobra, akimbo w rękę. W ręce. I lecimy dalej. Cholera. Coś, mam jakieś zamglenia przed oczami. Ale udało mi się chłopaków pokonać. No i widzicie, gwoździownica. Dawno jej nie widziałem. Tylko co wziąć? A wiecie co? Nie chcę tej broni. Na razie mam. Akimbo jest mocniejsze od niej. To tędy na pewno nie wyjdę. Da się to odkręcić? Idziemy tu, zobaczymy co tutaj... O, okej. Przeżyj i wydostań się na powierzchnię. Dowiedz, dowiedz się, jaki los spotkał pozostałych członków oddziału F E A R. Namierz i aresztuj Gavina Morrisona. No słuchajcie, no... Jaki los spotkał pozostałych członków F E A R, no podejrzewam, że wszyscy zginęli. Tylko ja przeżyłem. Oho. Łazi ten... Mam go. Chyba jest jeszcze jeden. Dwóch załatwiłem. Przeżyć się postaram, tylko... Nie wiem, czy mi ammo nie braknie. Kurde, ale tutaj muzyka podkręca napięcie, ja pierniczę. Są chłopaki. Idzie tu. Idzie ich jeszcze dwóch chyba widzę. Mam? Chyba wszyscy poszli spać. Dobre jest to spowolnienie czasu. Dawno tak bardzo często nie używałem. Gdzie uciekasz? Chodź, chodź, jak taki cwany.
O, tu nie wyjdę. A tu? Tam może pójdę. Tylko widzicie, nie wiem, w którą stronę iść. Czy tutaj, czy tam. Zaraz, zaraz. Nie no. Dobrze szłem. Muszę iść tutaj. Jakoś po tych skrzyneczkach. O, cholera. Znów mnie chciał zjeść. Ziomek, odwal się. I zapis kolejny. O, tu się lampa rusza, czyli będzie jakaś akcja, podejrzewam, spadła. Kurde, szczura się nawet wystraszyłem. Momencik, sprawdzimy amunicję. Nie no, wszystkiego mam pod dostatkiem. Tu mi na razie nic nie grozi. Nic? Chyba mnie nic nie wciągnie, dobra. O, ziomeczek. Kurde, szczurki tu gdzieś uciekają. Coś mi się tutaj chyba lampa... O. Ej! Co tu robisz? Maleńki? Siemaneczko, zrobiłem wam zdjęcia. No dupa. No jak ja mam teraz iść? A raczej gdzie? Poczekajcie, zaś się chyba... Znaczy, o, tu jest przejście, tu są drzwi, nie zauważyłem tego. Dobra. Nie no, będę spowalniał czas i strzelał ze strzelby. Znów mi się coś przycięło. Oho. Znów to samo. Pudło. Mam bliska, to nie ma szans. Oho. Są tu gdzieś chłopaki, podejrzewam, że są blisko. A tu się da wyjść? O, super. Wiecie co? O kurka wodna. Jak to mówią, Helena, mam zawał. Dobra, poczekajcie. Tu nie mam już nic, więc biorę gwoździownicę. Przyda się, lepsza będzie niż ta. Niż... Znaczy lepsza na pewno nie będzie, ale przynajmniej mamy amunicję.
Dobra, ja tu sprawdzę wyposażenie. Jest tu coś ciekawego? Albo obejdę tutaj dookoła. Może coś przegapiłem, jakieś kamizelki. Chyba nic nie przegapiłem, dobra. Chodźmy tędy. Zobaczymy, co nas będzie tutaj czekać. Aha, drzwi. Aha, super. Musimy szybko przejść, zanim się zamkną. Dobra.
I don't know. Can. Get me the fuck out of here. What the fuck?
Teraz mam cię, ziomek, ratować? Jeszcze łazi? Dobra, mam. Chyba tam jest jeszcze. Nie ma, dobra. Puścimy tutaj wodę. I może poziom wody się podniesie. Tak, a my dostaniemy się poziom wyżej. No i co? Dobra, mam. No ale jak ja mam się teraz dostać? Dobra, jestem na powierzchni. Dobra, oświetlenie wróciło. Dobra, idziemy. Teraz ten gościu chce, żebyśmy go ratowali. Ale spierdzielił, nie zdążyłem go podratować. Jak mi się uda, to go uratuję. Poczekajcie, jak tam stan amunicji. Dobra, mam. Trochę tego jest, ale... O! Siemaneczko, chłopaki. Wiecie co? Potrzebuję waszej broni. Nie pogniewajcie się, jak wam zabiorę. Szkoda amunicji. O, mam tu fajne rzeczy. Dzięki za pożyczenie amunicji. Teraz to można szaleć, chociaż nie do końca. Tu też są...
We've got Morrison.
Mamy Morrisona. Przeciwnicy go złapali. Ci najemnicy tu, tutaj są. Kurde. A poczekajcie. O, mam.
Oho. Muzyczka jest, czyli będzie zaraz akcja tutaj.
Target spotted. Get to cover. Does anyone have a visual?
Czekajcie, ja sobie wymienię broń. Wow.
Shut up.
No i mam sobie wziąć, wiecie co? Biorę to. Postrzelam trochę z innej broni.
Four o'clock. He wiped out the whole squad.
Mam cię. No, gwoździownica ma moc, ale zazwyczaj bardzo mało amunicji w niej jest. Chyba sobie poradzili tutaj.
Get down.
Kurde, zobaczcie, ile jest amunicji.
Get down. Back up now.
Nie, to chciałem rzucić. W sumie serio. Chciałem coś innego pod podać. Chciałem minkę położyć, no ale mi się nie udało. Dobra, w którą stronę teraz? Chyba tu. Albo tu.
Down.
Oj. Ktoś do mnie strzelił.
Cut him off. Where's my backup? Can anyone see him?
Apteczka. Przytulimy, mamy komplet. Ja idę tutaj. Wszystkich podleczyłem.
Get to cover. Now!
Niech podejdzie.
Report.
Minka. Chyba jest jeszcze jeden przeciwnik.
A kurde, niepotrzebnie rzuciłem tą minkę. A poczekajcie, mam jeszcze C cztery? Mam. O. On ma broń? Chyba nie. Dobra, chodźcie do góry. Chyba tędy. Chociaż z drugiej strony to nie wiem. Jeszcze zobaczę tutaj, czy nie trzeba iść. Aha, chyba się tutaj nie da przejść. Dobra, to wracamy. Idziemy do góry po schodach. Wiecie co, jeszcze jeden zapis, będziemy kończyć gameplaya. Bo nie chcę przesadzić z czasem. Włączę sobie światło. Zapis i kończymy. Ciekawe, ciekawe, ale też drastyczne są tutaj sceny. O. Oho, gasną światła za mną. Albo przede mną. Jestem na powierzchni. Zobaczmy, co ta atomówka tutaj zrobiła.
Sergeant, thank God. I'm guessing Chen didn't make it. Shit.
Poznajecie to?
The explosion took everything offline. I don't hold out much hope for the other team. Near as I can figure, they were in an Armacham facility when it exploded.
Pamiętacie tutaj?
I'm heading your way.
Szliśmy na dół w pierwszym dodatku.
Keep after Morrison. I want to question that son of a bitch personally.
Dobra, idziemy przed siebie. Kurde, w pierwszym dodatku tu były sterydy. Nie wiem, gdzie iść. Idziemy na razie prosto. I tu mieliśmy też w pierwszym dodatku pojedynek z robocikiem. Mam nadzieję, że tutaj tego nie będzie. Bo nie chce mi się z nim walczyć. Dobra, uzupełniłem full apteczek, mam dziesięć. Dzięki. Dobranoc. Czemu, czemu ci ob- obywatele się nie ruszają? Przecież... Co jest z tobą, ziomek? Zimno mu. Cholera wie, co mu jest, dobra. No i dam radę? Ej. Chyba tędy. Dobra, dobrze idę. No i koniec. I to będzie raczej wszystko. No wystarczy na dziś. Tak jest. Interwał pięć.
Morrison should be around there somewhere. Keep your eyes peeled. I don't want that S O B to get away again.
Spokojnie, ziomuś, ale to wszystko na dziś. Nie. Dobra, moi drodzy, myślę, że to będzie wszystko, co przygotowałem w tym materiale. Co będzie dalej z naszym kolegą, to dowiecie się w następnym odcinku. Dajcie mi łapeczkę w górę, jeżeli odcineczek wam się podobał, jeżeli nie, łapeczkę w dół. Subskrybujcie, udostępniajcie mój kanał i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!